Ech. O, ciekawe, czy ktoś dzisiaj wrzucił coś z kwadratowej masakry. Zobaczę sobie.
Siemanko, to jest SKKF i to jest kwadratowa masakra. Niestety, jak pewnie dobrze wiecie, a przynajmniej ci, którzy mnie śledzą na Facebooku, czy też czytają moje biuletyny, wiecie co, pogłośnię tylko trochę dźwięki gry. Byłem przez jakiś czas chory. Niestety gorączka sprawiła, że w moim mózgu zaszły nieodwracalne zmiany.
O! SKKF wrzucił fajny odcinek. O Jezu, już wieczór. Obejrzę go jutro. Na razie położę się spać. O! Sprawdzę, może SKKF dodał jakiś fajny filmik. Ech, jak to fajnie. Byłoby tak dostać się na tą kwadratową masakrę. O Jezu, ale byłoby fajnie. Poznałbym Blowa. O, byłbym na kwadratowej masakrze. Spotkałbym się wreszcie z Mandziem. O, już poranek. Ciekawe, może SKKF dodał jakiś fajny filmik. Zobaczę sobie. Co to jest?
Cześć! Jak pewnie wiecie, jakoś wczoraj czy przedwczoraj mi wybiło 200 tysięcy liczby osób, które mnie subskrybują. I moim zdaniem, jak na polski YouTube, to jest naprawdę imponująca liczba w tym momencie. Daje mi to piąte konto największe na polskim YouTubie.
Nie, nie no, nie wierzę. SKKF zrobił konkurs o nadanie na kwadratową masakrę, nie wierzę, może się w końcu dostanę. Koniec. Tak, to był właśnie mój filmik na konkurs SKKF-a. Ten pomysł był totalnie z dupy, po prostu gdy obejrzałem jego filmik SKKF-a, właśnie zachęcający do brania udziału w tym konkursie, Znaczy filmik przedstawiający konkurs. To przyszedł mi taki pomysł do głowy, żeby przedstawić jakby mnie, moją osobę w Minecrafcie. Tak, właśnie to było tak, myślę, że ten ludzik w Minecrafcie to byłem ja. Tak to chciałem przedstawić. Że ja faktycznie moim marzeniem od początku, gdy zapoznałem się z tym polskim YouTube'em minecraftowym, to moim marzeniem, gdy wyszła kwadratowa masakra, było od początku dostanie się na nią. I tutaj nagle taki konkurs i taka była moja reakcja, zacząłem skakać po pokoju. Nie dosłownie, ale bardzo się cieszyłem, bo jakieś szanse jednak są. Nie mówię, że duże, bo filmików jest dużo, ale jakieś szanse są, także ja zrobiłem swój filmik. To jest odpowiedź na właśnie na to pytanie, dlaczego właśnie ja miałbym dostać się na kwadratową masakrę. Chodzi tutaj o to, że ja oglądam każdy odcinek i to byłoby moje marzenie od początku, gdy, przepraszam, wyszła kwadratowa masakra, tak, został stworzony ten serwer. I chciałbym poznać tych właśnie sławnych ludzi. No i po prostu być na tej kwadratowej masakrze. I jeżeli to teraz prowadzę to zdanie do SKKF, a jeżeli filmik ten ci się podobał, no to bardzo fajnie. Bardzo, bardzo bym się wtedy ucieszył. No to ja myślę, że tutaj taka moja mała próbka głosu już bez filmiku. No myślę, że jednak jakieś tam szanse mam, tak? Także to by był koniec, także cześć i pa.